Zapraszamy na kolejny sezon programu Remont na pięć plus. W tym sezonie zobaczycie dwie inwestycje. Pierwsza to w Wielkopolsce, druga w województwie mazowieckim. A oto nasz główny prowadzący, Zygmunt Chajzer.
No to sprawdźmy w takim razie, jak to wygląda w środku. Gładzie szpachlowe położone, fajnie, wszystkie ściany zrobione, ale zróbmy sobie pewien test, czy rzeczywiście ta gładź jest dobrze położona. Halogenem podświetlamy pod kątem i naprawdę gładź wygląda super. Gdyby tu było nierówno, na tej ścianie byłyby cienie. Denis? Super. Gładź szpachlowa. Twoja robota? No to gładź szpachlowa jest bardzo dobrze położona. Brawo, Denis.
A oto druga inwestycja w programie Remont na pięć plus. Dom o powierzchni sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych, dwupiętrowy w Wielkopolsce.
Dom sto pięćdziesiąt, może nawet sto osiemdziesiąt metrów. Prace idą, ale na ten moment, tak jak widzisz, elewacji jeszcze nie mamy. A jak to u Ciebie?
U nas już elewacja jest skończona, dach też jest tak jak tutaj. No ale jesteśmy daleko w polu, jeżeli chodzi o środek, ale na pewno nadgonimy i niedługo będzie już koniec.
No dobra, u nas w środku można powiedzieć, że mamy większość zrobione, bo elewację wewnętrzną, tynki już mamy, hydraulikę już mamy, elektrykę już mamy. No kwestia ocieplenia teraz głównie.
No to pewnie Wam szybko pójdzie, my mamy te cięższe prace jeszcze przed sobą, ale jestem dobrej myśli, nasze ekipy to super specjaliści w swoim fachu, także na pewno dadzą radę.
Tymczasem nasz prowadzący Łukasz Pan Kominek zawsze jeździ po miejscach, gdzie może spotkać się z ciekawymi ludźmi i wybrać bardzo ciekawe produkty do naszych realizacji. Tym razem z Dorotą i z Iwoną Łukasz porozmawia o lampach w Zumaline.
Jestem już w Katowicach, w prawdziwym centrum światła. Zaraz spotkam się z naszymi projektantkami Iwoną oraz Dorotą i powiedzą nam, jakie oświetlenie wybrały na nasze inwestycje do Poznania raz i Poznania dwa. Sam jestem ciekawy, co przygotowały.
Ostatecznie zdecydowaliśmy się z inwestorami na wybór tych lamp, które są tu przygotowane w tej chwili na tej ekspozycji. I tak mamy lampę nad barek z kątownika, z oświetleniem doświetlającym tutaj roślinki. Fajnie jest nawiązanie do hokerów, które również są z kątownika. I to jest takie przejście pomiędzy salonem a kuchnią.
Bardzo mi się podoba, muszę przyznać, to oświetlenie, rozumiem, blatu kuchennego całej wyspy.
To nie tyle blatu kuchennego, co samego półwyspu, w którym są umieszczone właśnie hokery, takie miejsce do siedzenia.
A tutaj te światełka?
<laughs> A te światełka są <laughs> przewidziane nad stół w jadalni.
A tutaj taki piękny żyrandol to pewnie salon.
Tak, dokładnie masz rację, to jest salon w głównym miejscu domu.
Na pełnym wypasie już lampa.
Tak, na pełnym wypasie z funkcją ściemniania, zmieniania koloru.
Idziemy znowu z tym pięknym, dobrym grzejnikiem na tą nową przedsiębiorczość tutaj od naszego, od naszego inwestora. Tutaj znowu widzicie ten piękny, ładny grzejnik antrazytowy T R M z tą oto grzałką. Jest to w drugiej łazience. I to jest ten sam grzejnik, idealnie ten sam, tylko że oczywiście jest szerszy, tak? Ta inna łazienka była troszeczkę mniejsza, tutaj jest troszeczkę większa. Proszę pokazać, jak to się będzie tutaj idealnie, po prostu wprost perfekt tutaj pasuje. No, będzie cacy. A ta oto ta grzałka, dajemy do tego grzejnika, tak samo jak w tej innej łazience, zasilamy ją w dołu, ponieważ to jest nasz oto tutaj sztab elektryczny, który będzie grzał, a energię do tego sztabu, znaczy się na zasilanie tego grzejnika, dostaniemy od słońca. To idzie wszystko na prąd, panele słoneczne mamy, słoneczko grzeje i słoneczko też naszą łazienkę grzeje. Także będzie cacy, idealnie perfekt.
Nasza inwestycja i duże wyzwanie, ocieplenie poddasza. E, Tutaj muszą być fachowcy, żeby wszystko nam się zgadzało. Ale od czego zaczniemy?
Czekamy, aż przyjedzie Izol Poznań. Na ten moment sprawdzam, czy wszystko jest przygotowane, ale czy ja do końca wszystko będę wiedział, tego jeszcze nie wiem, ale mam nadzieję, że jak przyjedzie ekipa, to wszystko mi powiedzą. Tutaj mamy jakieś haczyki, przypuszczam, że to do sufitu, ale to pewnie zostanie mi wytłumaczone. Styropian mamy, tynki już są, dach jest, to moim zdaniem możemy robić, ale czy tak naprawdę będzie, to zaraz się dowiemy.
No to kochani, nie ma co gadać, tylko trzeba brać się do pracy. Nasz partner już jest, przyjechał na miejsce, zaraz zobaczy, z czym się zmierzy, bo izolacja poddasza to bardzo ciekawa i bardzo trudna do wykonania praca, ale spokojnie, przecież to fachowcy to dadzą radę.
Jesteśmy w Łęczycy pod Poznaniem. Do wykonania mamy izolację na poddaszu o powierzchni stu dwunastu metrów kwadratowych. Izolacja będzie wykonana z użyciem piany premium, piana otwartokomórkowa Crossin Attic Soft. Mamy zaplanowane na to jeden dzień, także mamy nadzieję, że nic nam się tutaj nie przydarzy nie, nieprzewidzianego i wykonamy wszystko zgodnie z planem. Także my bierzemy się do działania, zapraszamy do góry.
A pani co tutaj robi?
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
E, ja patrzę na tą łazienkę i zastanawiam się, jakie produkty moglibyśmy tutaj zaproponować.
My, czyli kto?
Czyli Massi Łazienki.
Dzień dobry, Zygmunt.
Dzień dobry. Kasia?
Dobrze, w takim razie, Kasiu, to jest twoje królestwo.
E, tak.
To będziesz, to będziesz urządzać, ta łazienka, ona jest niewielka.
Zgadza się. I właśnie zastanawiam się nad rozwiązaniem prysznicowym tutaj, e, ponieważ no, przestrzeń jest zbyt mała, żebyśmy mogli zaproponować wannę.
Mhm.
Natomiast myślę, że prysznic byłby bardzo dobrym pomysłem, szczególnie biorąc pod uwagę, że ma tutaj mieszkać rodzina trzyosobowa, więc myślą o nich chciałabym stworzyć tą przestrzeń.
Tak. Mhm. Okej, to spróbujmy, ty spróbuj <laughs> opowiedzieć, gdzie co będzie, jakie materiały wykończeniowe, tonacje, kolorystyka.
Tak. Mhm.
Opowiadaj.
Myślę, że tutaj nie chcę za dużo zdradzić, ale mamy fajne nowości, które dobrze by się sprawdziły w takiej teraz bardzo modnej kolorystyce taupe.
Mhm.
E, taupe.
Przepraszam, co? Co to jest?
<laughs> Kolor pomiędzy e, szarością a brązem. Taki bardzo fajny, stonowany, gdzie tu bym akurat wykorzystała, <laughs> tak, tu bym akurat wykorzystała tą kolorową ceramikę.
O! To rzeczywiście nowość, dla mnie zupełna.
Naprawdę myślę, żeby się sprawdziła.
Mhm. Dobra, to spróbujmy to wszystko tutaj trochę rozmieścić.
E, poukładać. Mhm.
W tym rogu będzie, domyślam się, prysznic, bo tak są zastawione punkty.
Też tak myślę, też tak myślę i może być bardzo fajnym, e, bardzo fajnym elementem tutaj.
Mhm.
Fajnie zaprojektowana ścianka prysznicowa, kabina lub ścianka.
Kabina, ścianka.
Tak, na pewno jedno z dwóch.
Mhm. A co, co wolisz? Jak?
E, wydaje mi się, że e, ścianka typu walk-in będzie tutaj dużo lepszym zastosowaniem.
Mhm. Czyli tutaj, tutaj mamy, tak? Tutaj mamy ściankę, spadek, odpływ liniowy na dole.
Mhm, tak, myślę, że tu byśmy... Tak, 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 tak.
Mhm.
Zgadza się.
Okej, ten kąt mamy <laughs> załatwiony.
Tak.
Dzisiaj w troszkę utrudnionych warunkach, jak słychać, będziemy wykonywać pianowanie poddasza.
O, tu muszę doprecyzować, będziemy wykonywali izolację natryskową poddasza.
Aha, przepraszam, to mój błąd. Ja też w swojej branży miewam takie problemy, że klienci inaczej nazywają różne rzeczy. Natomiast już nie zanudzajmy i proszę powiedz nam, co tutaj dokładnie się znajduje na Twoim samochodzie.
No, można nazwać, że to taka mini fabryka. Mamy tak naprawdę dużą sprężarkę śrubową, reaktor Graco H trzydzieści, jeden z lepszych reaktorów do wytwarzania piany poliuretanowej. No i składniki, czyli tak naprawdę poliol i izocyjanian, z których powstaje piana poliuretanowa na poddaszu.
Aha, bardzo ciekawe. A powiedz proszę, do czego jest ta sprężarka?
Sprężarka głównie jest do wytwarzania świeżego powietrza dla aplikatorów, aby zadbać o ich bezpieczeństwo higieny pracy.
Tak, no bo na każdej naszej budowie B H P jest najważniejsze.
Tak, zgadzam się. A teraz jeszcze jednej rzeczy zapomniałem na poddaszu, także chodźmy, pokażę Ci coś jeszcze na poddaszu.
Jasne.
Aby właściwie wykonać izolację natryskową, ważne jest, żeby to zrobić na właściwym etapie, czyli po pracach mokrych, przygotowany stropian elewacyjny, wyciągnięty najlepiej do pokrycia dachowego, tak, że wykonując izolację natryskową dochodzimy do stropianu, wypełniając każdą szczelinkę tutaj, zapewniając ciągłość izolacji i połączenie między izolacją ściany a izolacją dachu. Przygotowane wieszaki do wykonania sufitów podwieszonych i tak przygotowane poddasze może być zaizolowane w najlepszy możliwy sposób.
A co ty tutaj robisz?
A, sprawdzam wilgotność drewna, wiesz, to bardzo ważny aspekt tak naprawdę przy wykonywaniu izolacji natryskowej. Jak widzisz, mam jedenaście i pół procent wilgotność deskowania i wilgotność krokwi mamy tam około dwanaście i pół procent, także spokojnie i bezpiecznie możemy wykonywać natrysk.
A jakby było więcej, to i klient by bardzo chciał, żebyście wykonali takie coś, to można robić? Czy...
Poziomem granicznym przy pianie, z której my korzystamy, to jest osiemnaście procent. Powyżej tego poziomu nie wykonujemy natrysku, czekamy na właściwy moment.
Czyli jak jest powyżej osiemnastu, to nie ma szans, żebyście wykonali takie pianowanie?
Wysuszaj budynek dalej.
Aplikator, jak widać, wykonuje natrysk piany poliuretanowej na poddaszu. Ubrany jest oczywiście we wszystkie e, potrzebne środki bezpieczeństwa, czyli kombinezon, maskę z dopływem powietrza i rękawiczki, e, gdyż w trakcie wykonywania jakby natrysku zachodzi oczywiście reakcja chemiczna. Po zareagowaniu piana jest tak naprawdę w stu procentach neutralna fizykochemicznie, więc jest w stu procentach bezpieczna dla, e, dla osób zamieszkujących ten budynek.
A to już nasza inwestycja w programie Remont na pięć plus i nasz partner, który prosto z Rzeszowa pod Warszawę przywiózł produkty, które będą użyte na naszej inwestycji, czyli kostka, narożniki i płyty tarasowe.
To zobaczmy w takim razie, co tutaj dojechało ze styrobudu. Wow, wow, wow! To jest piękna płyta. Piękna płyta, naprawdę. Gruba. Zobaczcie, jeśli można tutaj z góry możemy pokazać e, te takie mazy jakby, e, ten melanż taki e, jasno-szary, ciemno-szary. Piękna, piękna, duża płyta. Naprawdę super materiał. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj chyba będzie to samo. Tak, tu jest też, tu jest też ta płyta. Bardzo ładna. Super materiał. Super materiał. Tutaj mamy, zdaje się, e, kostkę. Sprawdźmy. Nie, tutaj też jest, też jest płyta. E, tam jeszcze coś mamy. Aha, tutaj. Chodźmy tu, chodźmy tu. Tutaj mamy w tym samym stylu kostkę. Proszę zobaczyć, jaki to jest piękny materiał. To naprawdę rewelacyjnie będzie wyglądało na podjazdach, na chodnikach, na ścieżkach. E, sporo tego materiału, ale teren też, je, też jest duży i myślę, że końcowy etap będzie naprawdę super.
Zanim przykleimy materiał Systex na podłoże, trzeba pamiętać o kilku rzeczach. Po pierwsze, tynk cementowo-wapienny powinien być przeszlifowany i zagruntowany. Następnie materiał po zamoczeniu w wodzie przykładamy na ścianę. Przez dwadzieścia minut możemy korygować, dwie godziny klej wypełnia wszystkie szczelinki, po siedmiu do dwunastu godzinach możemy malować.
Dzisiaj mamy nową inwestycję. Nowa inwestycja, będziemy montowali na nowej inwestycji ogólnie barierki francuski. Wcześniej e, robiliśmy bari- barierki wewnętrzne, teraz będziemy robili barierki zewnętrzne. E, jeśli chcecie zobaczyć co i jak, zapraszam.
Przyjechaliśmy to zweryfikować, okazało się, że jest dwieście dwadzieścia, dlatego zawsze jesteśmy wcześniej na budowie przed przyjazdem ekipy, żeby to wszystko zweryfikować.